Wojciech Widłak, Pan Kuleczka. Dziś. Jak to jest, zastanawiał się pies Pypeć, że zawsze jest dziś. Wpatrywał się w kalendarz, na którym pod kolorowym obrazkiem jakiegoś zwierzaka pan Kuleczka podkreślił dzisiejszą datę. Oj tam, zawołała katastrofa z nadbudowanego właśnie domku dla myszy Wiszy. Co ty mówisz? Wczoraj było wczoraj, jutro będzie jutro, a dziś jest dziś. I tyle. Wczoraj lepiliśmy z plasteliny, dziś buduję domek dla Wiszy, a jutro wszystko może się wydarzyć. Pypciowi to nie wystarczyło. Położył się na plecach i wpatrując się w sufit powiedział. Ale przecież wczoraj wczoraj było dziś, a dzisiejsze dziś wczoraj było jutro. W dodatku dzisiejsze jutro będzie jutro dziś, a pojutrze nawet wczoraj. Katastrofa przestała budować domek, z lekko uchylonym dziobkiem podeszła do Pypcia i przyjrzała mu się uważnie. Pypeć, powiedziała nadzwyczaj spokojnie, nic nie rozumiem, a czy ty w ogóle potrafiłbyś to powtórzyć? Oczywiście, odparł Pypeć, zamknął oczy i zaczął znów tłumaczyć. Wczoraj, wczoraj było dziś, a dzisiejsze dziś... Nie! Zawołała katastrofa swoim zwykłym głosem. Nie mogę. Wczoraj było wczoraj, a dziś jest dziś. Jak będziesz tylko leżał do góry brzuchem i rozmyślał o wczorajszych dzisiach i jutrzejszych wczorajach, to ci dzisiejszy dziś ucieknie, nie znajdziesz go ani wczoraj, ani jutro. Pypeć prawie dał się katastrofie przekonać. Ale na wszelki wypadek jeszcze dziś, właściwie natychmiast, poszli się w tej sprawie upewnić do pana Kuleczki. Pan Kuleczka wysłuchał ich uważnie i powiedział, że oboje mają rację, więc wszyscy byli zadowoleni. Nawet mucha Bzyk Bzyk, która w czasie całej dyskusji jakby nigdy nic chodziła po kalendarzu, nie przejmując się żadnym wczoraj, dziś ani za tydzień. Dziś upłynęła im bardzo dobrze. Dokończyli razem domek dla Wiszy, byli na spacerze, zjedli pyszny obiad, a potem równie pyszną kolację. Kiedy już leżeli w łóżkach, Pypeć wyszeptał do katastrofy. Ale to jednak dziwne, że zasypiamy dziś, jak się jutro zbudzimy, to też będzie dziś, tylko inne. Pojutro to jest takie dziś, w którym wszystko może się wydarzyć, dokończyła katastrofa. Na pewno by podskoczyła z radości, gdyby nie to, że zasnęła.